Siema, witam was w kolejnym odcinku mojej odsłony takiej, to jest już mój drugi odcinek G T A Vice City. No w tym odcinku, tak jak już mówiłem, w pierwszym odcinku pokażę wam, jak to jest być gliną, takim policjantem. Będziemy gonić takiego jednego pedała, o, jedzie przed nami, idiota. Pokażę wam jeszcze, y, jak się jeździ takim tym busem, takim policjantów, nie wiem jak to się nazywa. Nie jestem fanem glin. Szczerze to ich nienawidzę. Kurwa. Tam zawalę w mordę. Chodź tu, cwelu. O, dwóch jest. Chyba, nie wiem. Tak się wydawało, że chyba dwóch. Dobra, jednego podalca mamy. No i to było chyba wszystko. Tak, dzięki za oglądanie. Na razie.